Masz wrażenie, że twoje spotkania służą tylko temu, żeby ustalić kolejne spotkanie. Zebrali się wszyscy. Na czas. Kawa zalana, notatniki otwarte, kalendarze gotowe. Pierwsze 10 minut. Small talk o pogodzie i serialach. Drugie 10. Dyskusja o tym, co ustalono tydzień temu. Kolejne 20. Rozbieżne opinie, sprzeczne pomysły i jedno wielkie „musimy to jeszcze przemyśleć”. Po godzinie padło najważniejsze zdanie dnia. To może umówmy kolejne spotkanie. I tak, w pięknym cyklu, kalendarz zaczął się rozrastać. Poniedziałek, status meeting. Wtorek, sync call. Środa, szybki catch-up. Czwartek, alignment session. Piątek, podsumowanie tygodnia, które niczego nie podsumowuje. Decyzji? Zero. Postępu? Tyle co nic. Za to każdy miał wrażenie, że ciężko pracuje, bo przecież kalendarz był pełny. A projekt? Stał w miejscu, czekając, aż ktoś wpadnie na genialny pomysł, że wszystko, absolutnie wszystko, dało się załatwić w jednym krótkim mailu. I tak powstała nowa jednostka czasu w marketingu. Spotkanie o niczym, sezon 4, odcinek 12.